Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jeżeli mówimy o różańcu, zawsze jest to dla nas e, pierwsza myśl, która płynie do Pana Boga przez Matkę Najświętszą. Jest to takie maryjne, e, kobiece, dziewczęce, matczyne. Dlaczego powstał różaniec e, dla mężczyzn? Dlatego, że różaniec jest modlitwą całego Kościoła powszechnego, ale żeby nie zatracić tych, którzy są podtrzymaniem kobiety, którzy są podtrzymaniem dla matek, dla córek, dla wnuczek, dla dziewcząt. Właśnie jest to ojciec, dziadek, brat, chłopak, mężczyzna. Dlatego różaniec jako modlitwa, która płynie tak naprawdę do Matki Bożej, a przez Maryję do samego Boga, jest to prawdziwy obraz na tym świecie Boga. Każdy tata, każdy mężczyzna, każdy mąż w rodzinie. Dlatego właśnie, kiedy mówimy o różańcu dla mężczyzn, mówimy o tym, żeby naprawdę oni się włączyli w ten różaniec i mogli być tym widocznym znakiem podtrzymania modlitewnego swoich rodzin, swoich bliskich, czy nawet kolegów pracy, sąsiadów, czy kogoś znajomych w parafii. Dlatego, że zawsze jest to takie pierwsze, co nam się rzuca w oczy, że tata rodziny jest taką głową rodziny, opiekunem, jest gwarantem rodziny, a gwarantem człowieka jest zawsze Bóg. I relacja między Bogiem i człowiekiem to jest modlitwa. Dlatego kiedy tata rodziny wznosi swoje ręce do Pana Boga, to tak naprawdę modli się cała rodzina i już później każdy, i mama, i dzieci powtarzają za nim, czyli idą w ślady tego, co jest dobre.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Dlatego różaniec dla mężczyzn jest naprawdę bardzo cudownym, ja bym tak nazwał po prostemu, wymysłem, ale postanowieniem i taką myślą dla całej rodziny i dla całego Kościoła, który W łacińskim języku nazywa się eklezja, czyli ma żeńskie, żeńską nazwę, jest matką, a w języku polskim jest to Kościół. Dlatego Kościół, eklezja, czyli Kościół, świątynia. My jesteśmy Kościołem, dlatego że dlatego właśnie Kościół, który rodzi nowych chrześcijan, który rodzi dusze ludzkie dla zbawienia, dla nieba, potrzebuje tego, aby był podtrzymany przez mężczyzn i dlatego to jest najpiękniejsza idea, która <laughs> naprawdę powstała.
Który jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.